Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w House Flipperze. Tak, House i Garden, w sumie Flipper, bo też mam właśnie do niego ten dodatek. No i co? Zaczynamy nową przygodę. Myślę, że właśnie sobie tutaj troszeczkę spędzimy czasu. Będzie to taka, myślę, regularna dość seria. Mam w planach dodawać ją w każdy poniedziałek, bądź co drugi tydzień. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy Wy będziecie chcieli oglądać serię właśnie z tej gry, ponieważ ja jestem bardzo zajarana i już się nie mogę <laughs> doczekać, aż zaczniemy w to grać. No a że chciałam zacząć z Wami, bo ja w sumie jeszcze w nią nie grałam ani razu. Tyle, co tam widziałam gdzieś jakieś odcinki i tyle, i nic więcej, więc no co, zaczniemy naszą przygodę, słuchajcie. O, wow. O, wow, ładowanie jakieś, okej, rodzinny pokój, cudnie. No dobra, ładowanie, no to ładuje nam się. A i z tego, co kojarzę, to chyba to będzie nasze biuro na początku. Witaj w House Flipperze. Ta gra pozwoli Ci kupować, remontować, urządzać i sprzedawać odnowione przedmioty. Odnowione domy, Boże, gdzie te przedmioty? <laughs> Na razie jednak musisz się zadowolić tą ruderą, którą możesz nazywać swoim biurem oraz laptopem będącym centrum dowodzenia. Okej. Okej. Dziękujemy za zakup rozszerzenia właśnie GardenFlipper. Tak, tak, zgadza się. Oh my gosh. Oh my gosh. Boże, jak dziwnie. Aha, dobra. Naciśnij, aby wyrzucić. Okej. Dobra, bo wiecie, ja jeszcze nie ogarniam tej gry, bo ja jeszcze nawet <laughs> nie znam sterowania tak naprawdę. I widzę, że coś mi tutaj ta myszka tak lata. Okej, żeby się w ogóle dostać do chałupy musimy... A, dobra, po co ja to tak klikam, jak mogłam tak zrobić? Okej, E otwieramy, dobra. Okej, jesteśmy wewnątrz, słuchajcie. Czyli to jest nasza chata na początek. Okej, potem ją jakoś sobie wyremontujemy, mam rozumieć. Dobra. Jakieś śmieci. Jakieś skrzynki niepotrzebne. Dobra, może położymy to na razie na dworze. Może na... A nie możemy? O, może nam nikt tego nie ukradnie. <laughs> Schowaliśmy w trawie. Dobra, czy coś tutaj coś... No dobra, nieważne. Twój laptop. Laptop pozwoli ci podejmować się zleceń, kupować domy i przechodzić między nimi. Jeszcze nie stać się na zakup domu, ale wygląda na to, że w skrzynce e-mail masz już pierwsze zlecenie. Okej.
Też E. Patrzę, że tutaj dużo E się używa. Okej, mamy kompa. Poczta. Mhm. Sandra Żur. Były wyniósł mi z domu kaloryfer. <laughs> Chciałabym zalecić pańskiej firmie doprowadzenie do porządku mojego domu. Ze zdjęć zamieszczonych na Facepalmie wiem, że mój były w ramach zemsty włamał się do mojego mieszkania. Mhm. Zrobił w środku burdel i wyniósł kaloryfer. Możliwe, że brakuje czegoś jeszcze. Proszę o uporządkowanie domu i zamontowanie brakujących urządzeń. Prosiłabym nie informować też policji o całej sprawie. Sama rozliczę się z moim byłym chłopakiem po powrocie z podróży służbowej. Pozdrawiam, Sandra Żur. Akceptujemy, no przecież, okej. I to chyba jest jej ta chata. To będzie pewnie takie już typowe, powtarzalne u każdego pierwsze zadania. No ale dobra. Musimy tu wejść. Okej. No i dobra, sprzątnijmy może pewnie, tak? Posprzątać musimy śmieci, okej. Wyczyścić zabrudzenia, zamontować urządzenia, no i ten kaloryfer, tak? Co? A, to pewnie. Okej, dobra. Aha, dobra, możemy szczotą czyścić wszystko, dosłownie wszystko. Więc super. Okej. Dajcie znać, czy graliście kiedyś w tą grę, czy też nie. Czy mogę przejść? <laughs> Czy też nie, czy widzicie ją pierwszy raz? Podejrzewam, że już pewnie większość zna z was te początki gry zna bardzo dobrze, bo... Czy ja mogę tu wejść? Bo to jest dość już taka gra długo będąca na YouTubach. I już nie jedna osoba ją nagrywała, no ale dajcie znać. Czekajcie, może tu wejdziemy jeszcze sobie. Ojeja. Dobra, tu sobie wejdziemy, ciach, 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 tu wytrzemy, ciach, ciach, ciach. Ale jaka mądra ta Sandra Żur sobie zamówiła przed tym, przed przyjazdem swoim ekipę i teraz wszyscy tu jej zrobimy jej porządek i tyle. Dobra, weźmy rękę. Weźmy to, powywalajmy na razie. Czy możemy podnieść to krzesło? O, super. A to? Super. Tylko trochę taka ekipa sprzątająca z nas teraz, nie? Może tu postawimy. O, bardziej jak ładnie. Dobra, to. Dobra, te puszki, te puszki. O, włącz tablet, aby wybrać na to, co chcesz. Aha, punkt umiejętności jakieś. A gdzie jest tablet? Okej. Przenikliwy wzrok, szybkie rączki. Daleko zasięgowiec. Dobry mop, sprzątanie szybsze. Widzisz niektóre z zabrudzeń. Okej, dobra. Okej, może ulepszymy sobie to sprzątanie, nie? Na razie to będzie spoko. Właśnie możecie mi podpowiadać jakieś różne rzeczy, bo wiecie, ja jestem w tym jeszcze taka trochę, można powiedzieć, goła i wesoła. Co tutaj możemy otwierać? Nie, ja nie chcę przynosić szafki. Nie. <laughs> Aż takich remontów to ja tutaj nie chcę robić. Halo.
Jak to zrobić? A, exit nie. <laughs> Obróć przedmiot lub... Nie, ja nie chcę. O Jezu, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Halo? Halo? <laughs> Halo, szafko, przysuń się. Czekajcie, bo tam noże teraz wpadły. Dobra, noże na razie walniemy tu, a to weźmiemy tu. Uf, uf. Dobra, teraz chyba musimy wziąć tego mopa i tym mopem dalej tutaj przyczyścić. Okej, dobra, ściany, zlew, wszystko mopem, a co tam? Jeszcze musimy zainstalować ten grzejnik, tego jestem bardzo ciekawa, wam szczerze powiem, jak to nam wyjdzie taki grzejnik. Dobra, okej. Dobra, na razie z tym mopem chyba możemy się pożegnać. Dobra, może to przestawimy jednak te noże tutaj, niech stoją. To przestawimy sobie tutaj, niech stoi. Może trochę równiejszy ten stół zrobimy. Jak obracać przedmiot mam? Czekajcie, shift plus myszka. Przedmiot wrócił na swoje... Czekajcie, muszę się nauczyć. Jest myszka plus shift. No nie umiem tego robić. Dobra, umiem. <laughs> Dobra, nauczyłam się, okej. Scrollem po prostu. Okej. Tak bardziej wyprostowałabym, o. Tak. I teraz to, to, o to. O tak. I to, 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 to. O tak. No, powiedzmy. Powiedzmy, dobra. I tutaj jest ten grzejnik, okej. Czyli został nam tylko chyba kaloryfer. Tego już nie musimy sprzątać? Nie, musimy. Dobra, sprzątamy, sprzątamy, sprzątamy. Gdzieś tu jeszcze były jakieś śmieci? Przychód, zmontuj urządzenia. No dobra, ja bym chciała teraz ten grzejnik. Aha, od tej pory masz do dyspozycji tablet. Naciśnij, aby go wyjąć lub schować. Pozwoli ci on kupować rzeczy. Okej. Także musimy teraz kupić... Czekajcie, sklep. Okej. Drzwi, instalacje. Boże, ja tu nie wiem, o co tutaj chodzi i co ja mam kupować. Akcesoria, łazienka, pewnie to, nie? Łazienka. Czemu łazienka w sumie? Może wpiszemy kalo... O, kalo, a to w instalacjach, widzicie? No dobra, to kup teraz. Okej, dobra. I teraz musimy chyba właśnie pomontować to wszystko. Ojeju. <laughs> Aż tak? Czekajcie. Okej, dobra.
Aha. <laughs> Okej, dobra. Zakończyliśmy pierwsze zlecenie. Okej, wykonano 100%. A ja teraz Czy na pewno chcesz je ukończyć? No tak. Ukończyliśmy. Wow! Pierwsze zlecenie w 10 minut. Okej. No dobra. Także ukończyliśmy sobie tamto mieszkanko. Wiecie co, może ja po prostu posprzątam swoją chatę troszeczkę jakby... Znaczy, no nie, nie chcę tego przynosić. Nie, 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 ale... No nie, no nie. Ale może byśmy coś tutaj wyczyścili, na przykład znaczy chociażby sprzątnijmy w tym domu. My też w sumie nie mamy grzejnika, jakby nie patrzeć. Czy możemy chociaż to wytrzeć? Chociaż posprzątajmy tutaj, żeby to chociaż przypominało jakieś miejsce czy do pracy, <laughs> czy do życia. Cokolwiek. Te wszystkie rzeczy ja bym najchętniej powywalała. A czekajcie, czy w łazience? Oh my gosh. Co tu się działo w tej łazience? Co tu się działo? Co tu w ogóle można doczyścić, a czego nie można? Co tu w ogóle się da czyścić, co nie? Ojeja. Nieźle, powiem wam. No dobra, weźmy rękę. Dobra, co możemy tu zrobić? O, tak, zdecydowanie. No dobra, ja bym chciała to otworzyć. Aha. To się nie... Czemu ja to sprzedałam? Jak można cofnąć? Ja tam to sprzątnęłam, czy co ja z tamtym zrobiłam? No dobra. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie. Dobra, zostawiam to. No okej, no dobra, to zajmiemy się tym później. Dobra, weźmy sobie inne zleconko. O, mamy 3 aż. Kaloryfer, trochę żwirku i krzewy. Właśnie. To może być z House Garden Flippera. Prowadzę w domu ekskluzywny gabinet dentystyczny. Potrafię sobie radzić z dziurami w zębach, ale nie z dziurami w ziemi i chwastami. Zasyp jakimś żwirem lub innymi wiórkami te wszystkie chwasty i trawnik z przodu domu. Posadź tam proszę, żeby było coś, żeby było ładnie. Okej, bierzemy. To takie zleconko już wiecie z House Flippera, więc tutaj sobie po prostu troszeczkę w ogródku posprzątamy. Zobaczymy, znaczy nie z House, tylko z Garden, co ja gadam. I sobie zobaczymy, jak to tutaj działa. W sumie tak fajnie to rozszerzyli o taki... Wiecie, no dobra, jesteśmy sobie tu. Aha, możemy mieć wąż ogrodowy. Super. Możemy mieć. I co my musimy zrobić? Usunąć chwasty. Usunąć chwasty, tak? Okej.
Usuń chwasty, rozsyp nawierzchnię żwir i posadź rośliny. Więc pewnie musimy kupić ten żwir jakiś. O, to musimy wyrwać. Pewnie musimy kupić jakiś ten żwir. Musimy pewnie kupić jakieś te <laughs> chwasty musimy kupić. Nie. Musimy kupić jakieś ten rzeczy. Sialalalala, wyrywam sobie chwasty, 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 chwasty. Ej, spoko. No dobra, nawet w miarę nam to idzie. Szybciutko to wychodzi. Dobra, jakiś mlecyk. Mlecyk chyba ostatni w sezonie. Dobra, dawajcie. Tutaj, tutaj, cyk, cyk, cyk. O, nowy punkt umiejętności. To znaczy, że możemy rozwinąć swe umiejętności. Dobra. Okej, alright, okej, alright. Chwasty 71. No kurczę, to jeszcze coś jest. 100%, dobra. Okej, okej, okej. Dobra, teraz musi nie, 85%, więc coś nas ominęło, słuchajcie. Usuń chwasty, 92%. Gdzie tu jeszcze są chwasty? Czy widzicie jakieś chwasty tutaj w oddali? Chwasty, halo chwasty. Nic mi się tu nie podświetla. Może to ten krzak. Tam nie mogę wejść. Nie no, nie będę podnosić tej altanki bez przesady. No dobra, to teraz tak. Zrobimy sobie tablet i ogólnie możemy coś sobie zrobić. Możemy podkoszarka, większy zasięg koszenia, wysoka trawa widoczna na minimapie, szybkie sadzenie roślin. No dobra, to weźmy ten szybki. No ale dobra, idziemy do sklepów. I teraz tak. Nawierzchnię. Żwir. A jaki mamy ten żwir kupić? Czekajcie, bo już ja zgłupiałam. Jak mogę podejrzeć? Jak mogę podejrzeć, co ja mam zrobić? Rozsyp żwir dwukolorowy. Dobra. Żwir dwukolorowy. Kwadrat, jednokolorowy, kora, żwir jedno, żwir dwukolorowy. Aha, i tutaj możemy kolory sobie wybrać. Okej, no dobra, może weźmiemy ten i ten na przykład. Kup wiele. I gdzie ja mam ten żwir rozsypać? To jest tak, że ja sobie gdzie chcę go rozsypuję? Czy ja mam tu na całej tej ten żwir rozsypać wszędzie? Tu, gdzie jest trawa. <laughs> Bo chyba, o Jezu, jaki takie...
Okej, dobra. Odkryłam, że jak nacisnę tablet, to mam tutaj te zadania podzielone na 4 części, tak jakby na 4 części tego ogrodu, prawda? No i na jednym już rozsypałam już żwirek, bo na dwóch był żwir jednokolorowy, a na dwóch był dwukolorowy, więc już to zrobiłam. No i teraz będziemy sadzić roślinki. Po jednej roślince na tej części. No dobra, więc tak, po prostu tutaj damy jedną, tu damy drugą, tu trzecią i tu czwartą, więc mam nadzieję, że to będzie git. O, proszę, jak pięknie. No dobra, i teraz tak, musimy je zasadzić, czekajcie. Już ja tego nie chcę. Nie chcę już. Dobra, i teraz tak. Nie, no tutaj chcę ją, tutaj. O, tu. Dobra, i teraz musimy ją posadzić, słuchajcie. Nie ma tak łatwo, łopata w rękę i lecimy, słuchajcie. <laughs> Okej, przytrzymaj, dobra. I chyba nam wyskoczy tu teraz zaraz z boku, że już gotowe, gotowe, gotowe. Wystarczająco. Dobra, dziura w pełni wykopana. Okej, teraz E. No i teraz co? Przysyp E też, dobra. Lecimy. O, patrzcie, jak pięknie. Teraz musimy jeszcze podlać na koniec. No i okej, no i tak wygląda efekt końcowy. Lecimy teraz z kolejną. Teraz tutaj też musimy wykopać dziurę. Ta chyba trochę nam się krzywiej posadzi, <laughs> no ale trudno. To jest nasze pierwsze ogrodowe zlecenie, więc słuchajcie. Po prostu, no cóż, takie życie. Dobra, w pełni. Okej, E, E, dobra. Cyk, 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 elegancko i podlewanko. Cyk, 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 dobra. No i dobra. Okej, dobra. I teraz to. Czekajcie, weźmy rękę. Weźmy. Halo, czemu nie mogę tego posadzić? O, dobra. Coś może źle stało. Dobra. Okej, lecimy z tym dalej. <laughs> No dawaj, dawaj, dawaj. Kopaj, kopaj, kopaj. Cyk, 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 cyk. W sumie trochę tutaj trzeba nasiedzieć się, żeby, wiecie, coś tutaj ogarnąć tak wszystko w pełni. Dobra, cyk i podlewamy. Dobra. Teraz tutaj, tylko weźmiemy sobie rękę. Teraz to.
Też chyba coś nie tak jest postawione. No, dobra. I kopu, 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 kopu. Ciekawa jest, taka wciągająca. Ja właśnie nie wiem, jak wam będzie się oglądało, ale moim zdaniem jest dość ciekawa i dość fajna giera. Dobra, już, już, dobra. E, cyk, cyk, cyk. Tutaj żwirek dwu i podlewamy roślinkę, proszę, jak pięknie. Zlecenie jest w 100% gotowe, dobra. Wykonano 100%. Ukończ, tak. Okej. <laughs> Odblokowałam jakieś osiągnięcie przy okazji. Także dobra. Zauważyłeś, że używając zakładki galeria na tablecie możesz wybrać dowolny obraz z dysku i użyć go jako plakat lub obraz do powieszenia na ścianie? Okej, super. No dobra, słuchajcie, także mamy to. Zajrzyjmy do naszego jeszcze tabletu, znaczy naszego laptopa. O, mamy już 5 zleceń. Trzeba usunąć krzaki, przygotowanie na przyjście nowego członka rodziny, amarantowa odmiana, kaloryfer, porządki w garażu. Karolina Kowalska. Nie, Marek Mydełko, do nowego członka rodziny. To myślę, że będzie ciekawe. Moja piękna żona nareszcie zaszła w ciążę, jesteśmy teraz zabiegani jak nigdy, choć też bardzo szczęśliwi. Sami nie mamy pojęcia, w co powinienem ręce włożyć. Tak dużo rzeczy trzeba zrobić przed przyjściem na świat mojej księżniczki. Wiemy już na 100%, że będzie to dziewczynka. Kupiliśmy uroczy maleńki domek dla naszej córki. Domek? Domek, no dobra. Niestety trzeba go porządnie wysprzątać i przygotować pokoik dla dziecka. Liczę na to, że uporządkowanie domku mogę powierzyć tobie. Bardzo też proszę o przygotowanie pokoju dla dziecka, zakupienie łóżeczka, przewijaka, może jakichś zabawek. Zdaję się na ciebie w tej kwestii. Koniecznie pomaluj ściany w pokoju naszej księżniczki na jasny róż. Dziękuję. Dobra. Akceptujemy to. Wow, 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 wow. Widzę, że będzie ciekawie w tym pokoiku <laughs> i ma być jasny róż. No dobra, okej. Będziemy coś malować, słuchajcie. Lecimy. Możemy sobie wejść, proszę bardzo. O kurde. O kurde, bele. No dobra, okej. Gdzie jest ta... Aha, to jest jakieś... Jakieś. Tu jest wszędzie tak brudno. Czy my musimy to wszystko wysprzątać? Matko bosko, oni tu chcą dziecko trzymać? <laughs> Czekajcie. Okej, no dobra. Pokój 18 metrów. Posprzątaj śmieci, wyczyść zabrudzenia, wyczyść okno, pomaluj kolorami, umieść przedmiot, łóżeczko. <gasps> Kurde, ale mamy roboty. Słuchajcie, to nie takie szybkie będzie, słuchajcie, na pewno. Okej, dobra. Czemu nie mogę tego? O, mogę, dobra. Okej, bierzemy mopa i lecimy z tym. Właśnie jestem ciekawa, czekajcie, zajrzę do tableta i jestem ciekawa...
Tak, my musimy całą chałupę wysprzątać. O kurde bele, ale jaja. <laughs> No to tutaj jest trochę tej roboty jednak, więc wiecie, ja to wam będę skracać, nie będę was tutaj męczyć tymi wszystkimi zleceniami i wiecie, pokazywaniem wam tego, bo patrzę, że to się troszeczkę zejdzie, żeby to wszystko ogarnąć, więc może będę wam pokazywała po prostu takie, wiecie, przed i po, takie metamorfozy, trochę będę wam pokazywała w trakcie, ale i takie przed i po bardziej mi się wydaje, że będą ciekawsze niż takie oglądanie, jak ja, o, na przykład zamiatam non-stop cały czas i o, mopu, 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 <laughs> mopu, mopu, mopu. Jej, jak to długo, to ze ściany chyba nie schodzi. Dobra, ale z podłogi zeszło. No i w sumie to jest naszym głównym celem na dzisiejszą zrobienie, czyli ten pokoik. No dobra, ale oprócz tego pokoiku musimy wysprzątać cały dom, więc no troszeczkę nam się zejdzie. Także musimy wysprzątać salon, kuchnię. Matko, musimy wysprzątać to i musimy wysprzątać to. Także ja się za to zabieram. Okej, dobra, posprzątałam tą chałupę. No i maluję ściany, słuchajcie. I pomyślałam, że to jest fajny etap, żeby wam pokazać. <laughs> Patrzcie, to całkiem fajnie się robi, tylko powiem wam, że to wszystko, te sprzątanie i to mycie okien i tak dalej, naprawdę dużo się schodzi na tym. Trzeba, wiecie, i w niektórych pomieszczeniach nie do końca wiedziałam, co tak naprawdę jeszcze nie zostało zrobione, bo na przykład sprzątnęłam tylko na przykład, wiecie, sprzątnęłam niby wszystko, a cały czas pokazuje mi, że coś jeszcze jest, wiecie, niesprzątnięte. No i właśnie to jest najgorsze. <laughs> No dobra, czy ja muszę cały pokój malować na różowo? No tak, chyba tak, bo patrzę, że mam tylko 30% zrobione, więc... No i tak tutaj się maluje i ten... I trzeba nabierać tą farbę z puszki cały czas. Farbę oczywiście musiałam kupić w sklepie, więc też spoko. Czekajcie, tu jakaś ta ściana jedna jest niedomalowana. O, teraz jest dobrze. No i maluję ten pokój dla tej ich córeczki. No i resztę domu będę kończyć zaraz, jak tutaj ogarnę wszystko. O, patrzcie, farba nam się skończy zaraz, więc trzeba zaraz będzie dokupić, więc może wam jeszcze to pokażę właśnie, jak będę dokupować. A muszę przesunąć chyba szafę. A szafo, ustań sobie tu na razie. <laughs> No i dobra, bierzemy dalej pędzel. Farba nam się kończy, więc zaraz kupimy następną, bo ja kupiłam, wiecie, jedną puszkę. Myślałam, że mi starczy jedna puszka, a tu proszę bardzo, jednak nie starczy. Więc malujemy, malujemy ten pokoik. Musisz wybrać farbę z puszki. No jeszcze kawałek mamy. No i tak to. I tutaj mogę powybierać jakieś rzeczy właśnie, co kupię.
No, już nie ma. Więc tak, patrzcie, w zadaniach tutaj cyk i kup teraz i po prostu stawiam sobie i biorę pędzel i biorę farbę. Cyk, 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 cyk. No i malujemy dalej. Teraz za kaloryferem <laughs> lecimy. Dobra, ta szafa znowu mi przeszkadza, więc trzeba ją znowu przestawić. Tutaj, dobra. No i nasze malowidło. No i tak sobie malujemy ten pokój i w ogóle wsio. Nie, nie chcę nieskończonego. Zrobimy to zadanie, bo chcę właśnie Wam potem wstawić na koniec zdjęcia, jak to wszystko wyglądało wcześniej, a jak wygląda po metamorfozie. <laughs> Także myślę, że tak będę właśnie robiła. Będę wstawiała Wam, wiecie, różne fotki, także no, dobra, lecę dalej. Okej, słuchajcie, skończyłam to zlecenie, więc ukończ, ukończ. Zarobiliśmy 5 tysiaczków, więc super. No i myślę, że jak na pierwszy odcinek to nam wystarczy. I tak wydaje mi się, żeśmy sporo tu zrobili. Nie wiem, ile on będzie trwał, mam nadzieję, że coś ponad 20 minut. Więc tak naprawdę możemy sobie wyremontować troszeczkę naszą tutaj chałupę. Więc myślę, że to zrobimy na kolejny odcinek. Dajcie znać, czy właśnie taka forma Wam się podoba, że trochę Wam pokazuję, ale też przyspieszam to w ten sposób, że potem wstawiam Wam zdjęcia z tego, jak zrobiłam. Czy wolicie oglądać stricte właśnie ten proces cały, jak to wygląda, w sensie te meblowanie, sprzątanie i tak dalej, czy któreś części właśnie pomijać, które Wam pokazywać? Dajcie koniecznie znać. No a ja się teraz z Wami żegnam, dziękuję Wam za obejrzenie pierwszego odcinka, no i łapki w górę zostawcie, jeżeli Wam się podobało. Do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!